Dzień dobry kochani, niedawno jedna z Was prosiła mnie o to, żeby pokazać cały mój makijaż, więc ja pokażę Wam może, co ja teraz robię, żeby się czuć dobrze, żeby fajnie wyglądać. Mam parę takich swoich teraz ulubionych produktów. Zapraszam Was na aktualizację mojego makijażu. Z tą długością włosów ja mogę kombinować ze spinkami. Dzisiaj mam takiego motylka, który jest Sinsaya i jest naprawdę porządna ta spineczka. Do makijażu zawsze sobie tak te włosy e, spinam. Pierwszym krokiem, słuchajcie, w moim makijażu jest zazwyczaj jakaś baza. Kiedyś tego nie robiłam, bo myślałam, że bazy zapychają, ale słuchajcie, świat kosmetyczny poszedł do przodu. Producenci zaczęli wypuszczać bazy, które wręcz powodują to, że ten makijaż się trzyma lepiej i że skóra jest e, pielęgnowana. Właśnie taką bazą jest dla mnie ta baza z Lumene Blur. Ona tworzy piękny podkład pod cały makijaż, przedłuża jego trwałość i broń Boże nie zapycha. Chociaż ja jej, zobaczcie, daję całkiem sporo. Tworzy na twarzy taką lekką, welurową woalkę, która przygotowywuje ją pod dalsze kroki makijażu. Rzeczywiście ja widzę różnicę. Jak mam tą bazę, a jak jej nie mam, makijaż się tak nie ściera, dłużej się utrzymuje i lepiej, zdecydowanie lepiej wygląda. I muszę zmienić baterię, bo miga mi na czerwoną minutkę. Jestem z powrotem i przechodzimy teraz do dalszej części makijażu i ja y, makijaż wykonuję gąbeczkami z Glam Shopu. To są dla mnie jedne z największych i najbardziej wdzięcznych gąbeczek, z jakimi ja miałam do czynienia, także idę ją zmoczyć. Zobaczcie, jak ona jest malutka przed zmoczeniem i zaraz zobaczycie, jaka będzie po. Mam już gąbeczkę, zobaczcie, ona nabrała troszeczkę objętości. W ogóle używam cały czas y, tego stojaczka, który mam od Pauli. Dostałam go chyba rok temu przed świętami albo na święta od niej. Dziękuję Ci, kochana. On jest codziennie w użyciu i bardzo fajnie się na tym e, suszą gąbeczki. Jeśli chodzi o podkład, słuchajcie, to ja ostatnio robiłam dużo miksów i kupiłam, e, tak jak Wam pokazywałam, ten podkład, ale on jest raczej do takich bardziej cięższych makijaży i on jest troszeczkę dla mnie za różowy. Oczywiście ja go zużyję, ale będę go na pewno mieszać z czymś innym. No a teraz słuchajcie, na szybko kupiłam sobie ostatnio taki podkład i on naprawdę sprawdza mi się fajnie, bo fajnie kryje, ale też na tej buzi jest taki lekki, nie robi na niej maski, nie jest tępy, właśnie ma takie lekko rozświetlone wykończenie. Bardzo ładny beżowy kolor. Pachnie jak tonik ogórkowy z Ziai. Mniej więcej tyle ciapek. Bardzo fajny produkt i nie był drogi. To jest, słuchajcie, Lovely Camouflage Foundation. Można się domyślić, że on dosyć dobrze powinien maskować niedoskonałości, skoro ma w nazwie kamuflaż. I on ładnie kryje zaczerwienienia, ładnie wyrównuje, nie zostawia na skórze takiej suchej skorupy. Bardzo ładnie się w nią blendowuje. Nie podkreśla w jakiś mocny sposób porów, co te bardzo kryjące podkłady lubią robić. Ja obecnie jestem na tyle zadowolona ze swojego stanu skóry, że już nie będę używać żadnego korektora punktowego na jakieś niedoskonałości.
Ale użyję sobie za to korektora, w którym jestem totalnie zakochana. Jak widzicie, ja sobie ostatnio umiłowałam tą markę Lumene. Korektor serii Blur w kolorze Light. Kolor, który super mi się sprawdza na zimę, pod oczy. A ten podkład miałam w kolorze jeden. Te dwa kolory produktów się ze sobą naprawdę fajnie dogadują. Ja wiem, że teraz już się ponoć nie robi żadnych trójkątów ani nic, ale ja mam tą okolicę pod oczami dosyć wymagającą, więc muszę z nią chwilkę popracować. I w tym korektorze jest świetne to, że on nie jest ciężki, kryje, ale e, nie wchodzi w zmarszczki, co ja właśnie w korektorach uwielbiam, bo jak mam korektor pod oczy, to słuchajcie, ja nie chcę, żeby on mi podkreślał zmarszczki. Lubię, jak ta okolica pod oczami wygląda świeżo, jest rozświetlona i właśnie taki efekt mi daje ten korektor. Bardzo go lubię. Raczej nie używam go na niedoskonałości, bo on jest bardzo jasny. Ten odcień light jest właśnie takim idealnym rozjaśniaczem pod okolice oczu. I przechodzimy do utrwalenia makijażu i ja będę to robić pudrem jęczmiennym z Paese. Fajnie mi się sprawdza. Puszek, jakiego ja używam, to jest puszek z Glam Shopu. Mam taki beżowy i taki czarny i oba są świetne i używam je zamiennie. Jak jeden używam, to drugi piorę i po prostu zawsze mam jakiś czysty puszek. Ja zawsze, słuchajcie, robię tak, że nadmiar tego, co nabieram na puszek, odciskuję sobie na dłoni. W ten sposób unikam takiej białej warstwy na twarzy, takiego efektu ducha. Zobaczcie, jak on przepięknie wtapia się w skórę. On sprawia, że po prostu moje pory są niewidoczne. Ten efekt jest piękny i nie robi takiego całkowicie tępego matu, tylko mimo wszystko jest satynowy i ta skóra odbija wciąż światło. Jeszcze lepiej to będzie wyglądać, jak ten makijaż na skórze trochę siądzie. Troszkę mi się ta skóra wyświeci, bardzo naturalnie i ładnie to wygląda. Jestem fanką pudrów Paese. Przedtem chyba miałam jeszcze ryżowy i też był świetny. Przechodzimy, słuchajcie, do brwi. Ja jestem wierna kredkom z Maybelline Express Brow w kolorze Soft Brown. On mi teraz fajnie pasuje do włosów. Tu już będę musiała się skupić na lusterku. Ona jest cieniutka, niezbyt ciemna. Ostatnio mam taką fazę, że nie lubię ciemnych i przerysowanych brwi. Wydaje mi się, że totalnie do mnie nie pasują. Robię brwi w takich kolorach bardziej naturalnych. Ładnie też właśnie je wyczesuję, żeby ten efekt był jak najbardziej delikatny. Ja się po prostu w takich brwiach najlepiej czuję. Powiem wam, że e, przestałam już śledzić te trendy makijażowe. Jest moda na różne rodzaje kresek, na różne rodzaje układania brwi, ale ja po prostu robię sobie takie brwi, w których teraz ja czuję się najlepiej. Takie lekko zaznaczone.
Po prostu, żeby też było widać ich kształt. Jeśli chodzi o brwi, to ja też za bardzo się nimi nie przejmuję. Nie zagłębiam się w takie rzeczy jak regulowanie ich, bo ja po prostu mam bardzo jasne włoski. I jedyne, czego mi tam trzeba przy tych brwiach, to troszeczkę zaznaczenie ich obecności, ale wciąż podążam za tym, co tam widzę u siebie na skórze, za tym naturalnym kształtem. No, więc tak to wygląda. Przechodzimy do moich ukochanych produktów z Amilie. Już słuchajcie, się zdziera ten napis i mam tutaj bronzer. Bronzer w kolorze Soft Bronze. Ten kolor jest super na e, jesień i na zimę. Zrezygnowałam z niego na czas lata, bo był po prostu mniej widoczny na opalonej skórze. Do bronzera używam takiego pędzelka z Glam Shopu. Ja kiedyś dostałam taki cały zestaw pędzli w tym pojemniczku i on był właśnie w środku. Dostałam go od siostry Kamanka i używam do dziś i do dziś to jest mój ulubiony pędzel właśnie do bronzera. Nie jest za duży i ja mogę sobie ładnie ten bronzer na twarzy rozłożyć. Zdecydowanie teraz przerzuciłam się na takie mniejsze pędzelki, jeżeli właśnie chodzi o takie bardziej precyzyjne nakładanie, bo ja po prostu nie mam też dużej twarzy, nie mam dużej głowy i lepiej mi się to sprawdza. Od razu człowiek wygląda jakoś tak żywiej. Co kto lubi, można sobie zaznaczyć kości policzkowe, a można po prostu dodać sobie trochę kolorków. Od razu lepiej, zwłaszcza z tym kolorem włosów, bronzer jak najbardziej wskazany. Przechodzimy do różu i róż, który ja teraz używam, to jest cudny produkt, po prostu jest wspaniały, można go używać do policzków, można go używać do ust. Czasem go nakładam też na oczy. Lumene Liquid Blush w kolorze Bright Bloom. Przepiękny kolor. Ja nieraz po prostu siedzę i go dokładam i dokładam, bo nie mogę się napatrzeć. Testowałam wiele technik. Tak jak widzicie, ja już jestem przypudrowana i moim zdaniem na pudrze, co mnie naprawdę zaskoczyło, on się trzyma i rozprowadza jeszcze lepiej niż jak robię to przed pudrowaniem twarzy. On też zostawia taką ładną, rozświetloną poświatę i ja już po prostu nie muszę używać rozświetlacza w ten sposób, a, a trzyma się genialnie i się nie ściera w ciągu dnia. I ja go już potem nie przypudrowywuję, a trzyma się jak złoto. No powiem Wam, że to jest hit. To jest hit moich ostatnich czasów, hit mojego makijażu. Zabrałam ten róż do szpitala i pierwsze co zrobiłam przed wyjściem to, to słuchajcie, potrzebowałam zrobić makijaż, potrzebowałam dodać sobie tego koloru i właśnie nałożyłam sobie ten róż i czułam się po prostu świetnie. No i właśnie zobaczcie, że jeszcze ten róż pięknie odbija światło. O, jadą śmieci. Chwila przerwy. Mamy już zrobioną twarz i przejdziemy sobie do robienia Oczu. Powiem Wam, że na co dzień ja raczej rezygnuję z cieni. Jeżeli chcę się czuć naprawdę ładnie, no to już coś tam nakładam. Cienie głównie nakładam, jak gdzieś wychodzę. Dzisiaj, słuchajcie, mam ochotę sobie pomalować oczy, więc zrobimy to na tej bazie. I to jest baza z Claresy Blend My Friend. Co zaskakujące, ona naprawdę mi się fajnie sprawdza. To jest baza w formie takiego korektora. Nie jest ten makijaż utrwalony tak długo na takiej bazie, jakbym właśnie zrobiła to na takiej bardziej bazie gumowej. No ja jak nakładałam cienie na korektor, to nie zdawało to u mnie egzaminu. A na tej bazie myślę, że spokojnie te sześć siedem godzin te cienie tam siedzą. Na co dzień ja lubię używać właśnie tego produktu. Zawsze, zawsze jak mam tą bazę na oczach, to y, staram się ją zagruntować jakimś takim matującym cieniem. I zazwyczaj jest to właśnie jakiś cień z mojej paletki, którą sobie sama skomponowałam. Większość tutaj cieni jest z Glam Shopu. Weźmiemy sobie cień Hałwę. Ma takie lekko trochę brzoskwiniowo-różowe podtony. Fajnie będzie siedział na tym oku jako baza. Fajne jest też w tej bazie, na którą przyklejam właśnie ten cień, to to, że ona przykrywa wszystkie żyłki na oczach i właśnie działa jak taki korektor. Jeżeli macie nawet jakiś półprzeźroczysty cień, to on się też powinien fajnie trzymać na tej bazie i nic tam nie powinno prześwitywać. Ostatnio ukochałam sobie ten cień, mianowicie Glam Shop Złoty Piasek, który nakładam palcem, który jest takim delikatnym, połyskującym, bardziej satynowym niż błyszczącym cieniem. Nie jest to, słuchajcie, taki blask, który będzie walił po oczach, tylko takie dyskretne połyskiwanie. Piękny taki złotawy kolor. I ostatnią rzeczą, którą ja robię na oczach, jak właśnie robię taki szybszy makijaż, jest kreska. Kreska cieniem. Tutaj ukochałam sobie ten cień. To jest również Glam Shop, Palona Kawa. Wkładam go sobie po prostu w kąciki. Jadę do góry i przedłużam po prostu tą linię i wyciągam jeszcze lekko też pod okiem. Powiem wam, że ten trik z tą kreską przy oku cieniem to ja robię już od chyba z dziesięciu albo z piętnastu lat, odkąd się zaczęłam malować. Uwielbiam ten efekt zagęszczenia. Jak pomalujecie sobie rzęsy, to wydaje się, że tych rzęs jest więcej. To oko jest fajnie wyciągnięte, powiększone. Tusz do rzęs i jeden z moich ukochanych, czyli Lash Sensational, ale nie byle jaki, słuchajcie, bo w kolorze burgundowym, Burgundy Brown. Przepiękny i nieco bardziej delikatny niż taka ostentacyjna czerń. Ja ostatnio stawiam właśnie na, na makijaż, który jest delikatny, taki bardziej rozmyty. Mhm. O, pacnęłam się, ale zaraz y, to z tym sobie poradzimy, to też Wam pokażę, jak sobie radzę z takimi plamkami. Wydaje mi się, że ten odcień po prostu też ładnie podbija niebieskie oczy. No i to jest tusz, który, słuchajcie, ma wszystko. Podkręcenie, objętość Trwałość, więc jest to jeden z moich ukochanych tuszy i odkryłam go dzięki kanałowi Miszmasz. Odkrycie mojego życia i chyba, chyba nie ma jakiegoś takiego tuszu, który ja lubię bardziej i do którego wracałam aż tyle razy. Zobaczcie na ten kształt szczoteczki. Ona jest lekko taka wygięta. Ja zazwyczaj nakładam dwie warstwy tego tuszu i efekt jest spektakularny. Idę po patyczek, bo najlepiej się takie rzeczy czyści, jak już przeschną. W ogóle w drogeriach jest wiele takich patyczków, które są właśnie przeznaczone specjalnie do makijażu. Na przykład właśnie takie, które mają dwie końcówki. Ja tą końcówką sobie okrągłą ścieram właśnie jakieś takie miejsca, które są łatwiej dostępne, a te, które y, potrzebują więcej precyzji, jak właśnie na przykład pod okiem, idealnie się sprawdza ta taka szpiczasta końcówka. To nie był ostatni krok, bo muszę Wam jeszcze pokazać moje ulubione kombo, które ostatnio używam do ust. Będzie to szminka, której niestety już nie dostaniecie. Ona ma już chyba ponad dwa lata. To jest szminka z Glam Shopu w odcieniu Biznesy. Fantastyczne masełkowe wykończenie. Piękny kolor. Szminką robię sobie bazę. Odciskuję, przechodzę do czegoś super, co już możecie e, właśnie złapać na półkach Lovely. To jest błyszczyk, który jest po prostu moim hitem. Razem z tym balsamem do ust, który pokazywałam Wam w ostatnim vlogu, który nakłada się po prostu szpatułką do miodku i który wygląda w ogóle jak miodek. No a ten błyszczyk wygląda jak kartonik po mleku i to jest Milky Chocolate Lip Gloss. Ja go mam w odcieniu jeden, tym najjaśniejszym. To jest taki półtransparentny błyszczyk, który nie klei się, nie zostawia takich białych glutków i który przepięknie błyszczy. Nie ma żadnych drobin, ale ma przepiękny, naturalny kolor. Bardzo fajnie sprawdza się z kredkami i z pomadkami pod spodem. No i tak, słuchajcie, prezentuje się ten makijaż. Dla mnie to jest taki makijaż, w którym ja się czuję naprawdę komfortowo i czuję się dużo lepiej. Szminka i błyszczyk robią robotę. Ten róż, który jest dyskretny i delikatny, niezbyt rzuca się w oczy, ale właśnie pozostawia skórę lekko rozświetloną i tak leciutko zaróżowioną, właśnie jakbyście wyszli na chwilkę na mróz. Mnie się taki efekt bardzo podoba. Jeśli chodzi o cały makijaż, ja myślę, że prezentuje się dziewczęco, uroczo, czyli właśnie tak jak lubię wyglądać najbardziej. Wszystko jest lekko i dyskretnie podkreślone, nic tutaj nie jest przerysowane i ja się w takim makijażu czuję najlepiej, czuję się po prostu trochę pewniej siebie. Ostatnio staram się właśnie o to dbać, mieć tą swoją taką rutynkę, że rano robię pielęgnację, potem robię makijaż, wieczorem ten makijaż sobie zmywam i też jest to takim moim rytuałem, wybieram sobie różne produkty pielęgnacyjne, co pewnie widzieliście w vlogach, bo uwielbiam też do Was gadać podczas robienia wieczornej albo porannej pielęgnacji. Jeżeli chcecie więcej takiej mojej gadaniny, zapraszam Was na playlistę z vlogami, a ja się już z Wami tutaj żegnam. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Zostawiajcie komentarze, jakie są Wasze ulubione kosmetyki, może wpadnie mi znowu w ręce jakaś perełka. Do następnego, kochani, buziaczki, pa pa!